Zima potrafi być piękna, ale niesie też ze sobą spore wyzwania, zwłaszcza dla osób starszych. Mróz, wiatr i wilgoć sprawiają, że organizm szybciej się wychładza. A kiedy temperatura ciała spada poniżej normy, może dojść do zjawiska zwanego hipotermią. To stan, który dla seniorów bywa szczególnie groźny. Hipotermia to nic innego jak wychłodzenie organizmu poniżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Wydaje się, że to niewielka różnica, ale dla osoby starszej może oznaczać poważne zagrożenie zdrowia, a nawet życia. Dlaczego seniorzy są na nią bardziej narażeni? Z wiekiem nasz organizm traci zdolność do szybkiego reagowania na zimno. Metabolizm zwalnia, a mięśnie produkują mniej ciepła. Dodatkowo wiele starszych osób przyjmuje leki, które mogą zaburzać odczuwanie temperatury lub ograniczać krążenie. Często też seniorzy po prostu nie czują, że marzną, a to sprawia, że hipotermia rozwija się powoli, niemal niezauważalnie. Pierwsze objawy to drżenie ciała, uczucie zimna i osłabienie. Potem może pojawić się dezorientacja, senność, a nawet utrata przytomności. Właśnie dlatego tak ważne jest, by bliscy potrafili rozpoznać te sygnały i zareagować na czas. Jak możemy chronić naszych seniorów przed wychłodzeniem? Przede wszystkim odpowiedni ubiór. Lepiej założyć kilka cieńszych warstw niż jedną grubą kurtkę. Czapka, szalik, rękawiczki i ciepłe skarpety to podstawa, bo przez głowę i dłonie ucieka najwięcej ciepła. Warto też pamiętać, że ciepłe buty i nieprzemakalna kurtka potrafią naprawdę zdziałać cuda. Równie ważna jest temperatura w mieszkaniu. Czasem seniorzy, chcąc oszczędzać, obniżają ogrzewanie, ale zbyt chłodne pomieszczenia poniżej dwudziestu stopni mogą być niebezpieczne. Warto regularnie sprawdzać temperaturę w domu i zadbać, by była przyjemna i bezpieczna. Pomóc mogą też drobne codzienne nawyki. Ciepłe napoje, zupy, herbaty z miodem i imbirem. Wszystko to wspiera utrzymanie temperatury ciała, a odrobina ruchu, choćby kilka kroków po mieszkaniu, poprawia krążenie i ogrzewa organizm. Nie zapominajmy też o tym, że samotność zwiększa ryzyko. Senior, który żyje sam, może nie zauważyć pierwszych objawów wychłodzenia. Dlatego tak ważne jest, by regularnie się z nim kontaktować, telefonicznie albo odwiedzinami. Czasem rozmowa i troska znaczą więcej niż najlepsze kaloryfery. Zima nie musi być zagrożeniem, jeśli podejdziemy do niej z rozsądkiem. Dbając o ciepło, ruch i obecność bliskich, możemy chronić naszych seniorów przed hipotermią i jej skutkami, bo troska o bezpieczeństwo to też sposób na okazanie miłości.